To wydarzy się w najbliższych odcinkach serialu Dziedzictwo, które T V P wyemituje po pierwszym weekendzie listopada, data ślubu coraz bliżej. Seher jest u Kiraz na ostatniej przymiarce sukni ślubnej. Neslihan podarowuje Seher album ze zdjęciami jej i Yamana. İbrahim, chcąc zaimponować Czarnej, przechodzi na restrykcyjną dietę. Co jeszcze się wydarzy? Zajrzyj do galerii artykułu i przeczytaj streszczenia odcinków, które wyemitowane będą po weekendzie w drugiej połowie listopada. Dziedzictwo, odcinek sto pięćdziesiąt sześć. Emisja, poniedziałek, dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, G, szesnaście zero pięć, streszczenie odcinka, Kiraz przekonuje Alego, że İbrahim naprawdę zakochał się w Czarnej. A ta każe Ibrahimowi jak najszybciej poinformować matkę o zerwaniu zaręczyn. Seher nie potrafi ukryć zazdrości o Ele. Traktuje Yamana oschle i robi aluzję do jego związku z Elą. Yaman za poradą Cengera próbuje przywrócić Seher dobre samopoczucie. Zabiera ją do Arifa, gdzie nieudolnie opowiada śmieszne anegdoty ze swojego życia. Gdy udaje mu się wywołać uśmiech na twarzy Seher, dzwoni Ela. Seher każe odwieźć się do Nadajer, gdzie Kiraz ma poprawić dekolt jej sukni ślubnej. Kiraz zaprasza również Czarną na to spotkanie, by poznać jej poglądy na temat małżeństwa. Dziedzictwo, odcinek sto pięćdziesiąt siedem. Emisja, wtorek, dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, G, szesnaście zero pięć, streszczenie odcinka, Seher jest u Kiraz na ostatniej przymiarce sukni ślubnej. W tym samym czasie przyjeżdża Selim, żeby oddać Kiraz portfel. Widok Seher w białej sukni zapiera mu dech. Nie może pogodzić się z tym, że ktoś inny poślubi jego ukochaną. Po narzeczoną przyjeżdża też Yaman, który także nie może dojść do siebie na jej widok w oczekiwaniu na Seher. Mężczyzna dzielnie znosi grad pytań cioci Sultan, która jest pod coraz większym wrażeniem pozycji i majątku Yamana.
Zuhal wraca z Londynu ze sfabrykowanymi listami Seher i Kevser, wedle których siostry miały wspólnie układać plan przejęcia fortuny rodziny Krell. Zachowanie Seher wobec Eli zdradza jej uczucia. Yamanowi bardzo to schlebia, wyjaśnia jednak Seher, że Ela jest dla niego jak podopieczna i nigdy nic więcej ich nie łączyło. Seher jest zawstydzona swoimi podejrzeniami. Czarna zwierza się Kiraz. Opowiada jej o swoim trudnym dzieciństwie i niechęci do małżeństwa, którą z niego wyniosła. Przypadkiem ich rozmowę słyszy Ali, który chce porozmawiać z Ibrahimem i pozbawić go złudzeń, ale Kiraz go powstrzymuje. Zdesperowany Selim zgadza się wziąć udział w planie Iqbal, Dziedzictwo, odcinek sto pięćdziesiąt osiem. Emisja, środa, dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, G, szesnasta zero pięć, streszczenie odcinka, w rezydencji pojawia się organizatorka ślubu. Ekspresyjna kobieta nieustannie zachwyca się młodą parą i bijącym od nich uczuciem. Tymczasem Iqbal i Zuhal realizują dalsze etapy swojego planu. Zuhal wykrada telefon Seher, żeby z jej konta przelać na konto Selima pieniądze, które niegdyś dostała od Yamana. Podczas gdy narzeczeni ustalają z organizatorką szczegóły uroczystości, Zuhal zmaga się z telefonem. Aby nie ranić Ibrahima, Kiraz oświadcza mu, że nie może być z Czarną, ponieważ odbiega od jej ideału mężczyzny. Zuhal w ostatniej chwili udaje się wysłać przelew, Dziedzictwo, odcinek sto pięćdziesiąt dziewięć. Emisja, czwartek, dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, G. szesnasta zero pięć, streszczenie odcinka, Bigam spotyka się z Alim, żeby poinformować go, że wyjeżdża do Niemiec, by tam zacząć wszystko od nowa. Selim ma wątpliwości, czy powinien uczestniczyć w tak niemoralnym planie, Iqbal obawia się, że mężczyzna się wycofa. Ku zaskoczeniu Kiraz, Ibrahim, zamiast się zniechęcić, postanawia zmienić się dla Czarnej.
Ali jest wściekły na Kiraz, że znów wtrąca się w nie swoje sprawy. Emocje związane ze ślubem są coraz większe. Neslihan podarowuje Seher album ze zdjęciami jej i Yamana. Dziewczyna nie kryje zachwytu parą. Selim jednak przełamuje się i wybiera pieniądze z konta. Iqbal nie może się już doczekać kompromitacji Seher. Na komisariacie wszyscy są zaskoczeni przemianą Iba. Dziedzictwo, odcinek sto sześćdziesiąt. Emisja, piątek, dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, G. szesnasta zero pięć, streszczenie odcinka, İbrahim, chcąc zaimponować Czarnej, przechodzi na restrykcyjną dietę. Iqbal przypomina Yamanowi, że zgodnie z tradycją Seher powinna wybrać sobie biżuterię. Mężczyzna daje Seher kartę kredytową bez limitu i prosi, by kupiła sobie wszystko, co jej się spodoba. Nie ma pojęcia, że wizyta u jubilera jest częścią planu, jaki uknuła Iqbal. Podczas zakupów u jubilera Seher wybiera dla siebie skromne kolczyki i kupuje wieczne pióro dla Yamana. Tymczasem Iqbal niepostrzeżenie przekazuje kartę Zuhal, która w innym sklepie ze złotem robi zakupy na bardzo wysoką kwotę. Yaman zaskoczony jest ilością powiadomień z banku. Seher wpada w panikę na wiadomość o poczynionych wydatkach. Co gorsza, nie może znaleźć karty Yamana. Mężczyzna jest przekonany, że Seher padła ofiarą kradzieży. Seher obiecuje, że zwróci mu dług, jednak poczucie winy sprawia, że dziewczyna odcina się od domowników. Yaman tłumaczy Seher, że to nie jej wina i podarowuje jej kosztowną bransoletkę. Dziedzictwo, odcinek sto sześćdziesiąt jeden. Emisja, poniedziałek, dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, G, szesnasta zero pięć, streszczenie odcinka, İbrahim mdleje z głodu.
Gdy odzyskuje przytomność, uświadamia sobie, że jego dotychczasowe wysiłki nie zrobiły na Czarnej wrażenia. Postanawia diametralnie odmienić swój wizerunek i nazajutrz przychodzi na komisariat w garniturze. Ekipa nie jest jednak w stanie znieść tej bufonady. Zuhal wpada we wściekłość na widok nowej bransoletki Seher, prezentu od Yamana. Traci nadzieję na powodzenie planu. Seher przenosi swoje rzeczy do sypialni Yamana. Selim okłamuje Seher i mówi, że wyjeżdża na jakiś czas ze Stambułu. Pod pretekstem pożegnalnej kolacji zaprasza ją do restauracji. Seher przekonana, że to spotkanie w rodzinnym gronie, przyjmuje zaproszenie. Dziedzictwo, odcinek sto sześćdziesiąt dwa. Emisja, wtorek, dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, G, szesnaście zero pięć, streszczenie odcinka, Zuhal sugeruje Yamanowi, że to Seher ukradła jego kartę kredytową. Yaman ostro reaguje na te oskarżenia. Gdy Seher przybywa do restauracji, Selim wyjawia jej, że chciał spotkać się z nią sam na sam. Po raz kolejny wyznaje Seher swoją miłość. Dziewczyna nie może uwierzyć, że została okłamana. Nie wie też, że ona i Selim są fotografowani z ukrycia, a Selim specjalnie pozoruje czułe gesty, by zdjęcia obciążały Seher. Gdy Selim sugeruje ukochanej, że jest z Yamanem dla jego majątku i oferuje jej życie w bogactwie, urażona Seher natychmiast odchodzi. Zachowanie Ibrahima nie robi na Czarnej wrażenia. Kirpi sugeruje Ibrahimowi, żeby tym razem wykazał się bohaterstwem. İbrahim rusza z Czarną na akcję. Zuhal i Iqbal udaje się zgromadzić spreparowany materiał udowadniający, że Seher jest łowczynią majątku. Aby efekt ich intrygi był bardziej raniący, postanawiają w dniu ślubu przekazać rachunki, listy i nagranie Yamanowi.
Dziedzictwo, odcinek sto sześćdziesiąt trzy. Emisja, środa, dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, G, szesnaście zero pięć, streszczenie odcinka, chociaż oni nie przyznają się do swoich uczuć, wszyscy dookoła widzą, że Seher i Yamana łączy gorąca miłość. Seher spędza przedślubną noc w domu Nadajer. Kobiety organizują dla niej noc henny. Tymczasem Arif przekonuje Yamana, że powinien wyznać Seher swoje uczucia. W rezydencji trwają ostatnie przygotowania do ślubu. Zia nie posiada się z radości. Tymczasem Iqbal i Zuhal nie mogą się doczekać chwili, w której zniszczą i upokorzą Seher. İbrahim niestrudzenie szuka sposobu, żeby zaimponować Czarnej. Myśląc, że Czarna jest w opałach, atakuje jej siostrzeńca. Policjantka początkowo jest wściekła, ale w końcu przyznaje, że brak jej dawnego Ibrahima. Te słowa sprawiają, że İbrahim zbiera się w sobie i wyznaje Czarnej, że się w niej zakochał. Dziedzictwo, odcinek sto sześćdziesiąt cztery. Emisja, czwartek, trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, G, szesnaście zero pięć, streszczenie odcinka, do ślubu pozostały już tylko ostatnie chwile. Yaman jedzie odebrać Seher. Oboje nie są w stanie ukryć wielkich emocji i radości. Tymczasem Zuhal i Iqbal odkrywają, że teczka ze sfabrykowanymi przeciwko Seher dowodami zniknęła.